Siemano, witam Was serdecznie na moim kanale. W tym filmie skupimy się na wyjeździe do Chorwacji, a konkretnie wyjeździe do Chorwacji z dronem. Lataliśmy wielokrotnie dronem, lataliśmy dronem na całym świecie, natomiast każdy kraj ma różne specyficzne, dziwne wręcz przepisy i do tych krajów właśnie należy Chorwacja. Co mam na myśli dziwne? W końcu Chorwacja jest w Unii Europejskiej, więc nie powinno być tu żadnych dziwności. Jeśli macie uprawnienia, jeśli zarejestrowaliście drona w Unii Europejskiej czy tutaj w Polsce, powinniście móc latać w Chorwacji bez żadnego kłopotu. No ale jak się okazuje, nie jest to takie proste, ponieważ Chorwacja jest pod tym względem bardzo średniowiecznym, nawet bym powiedział, krajem. Takie skróty jak AMC i DGU, jeśli zamierzacie tam latać, będziecie sobie musieli je przyswoić, jeśli oczywiście macie ochotę polatać sobie na legalu. Cześć, ja mam na imię Jakub i tworzę kanał Wypad z kraju do raju. Na moim kanale znajdziesz bardzo wiele filmów, jak znaleźć tanie bilet, jak latać dronem na całym świecie, moje perypetie, wiele poradników. Generalnie mój kanał to poradniki, jak planować podróże. Na przykład Majorka, Sardynia, Oman, Zanzibar, Kostaryka, Meksyk, wiele, wiele innych miejsc i bliskich, i dalekich z całego świata. A po więcej zaglądnij na mój blog wypad z kraju do raju.com, bo można oczywiście latać, można kupić drona w MediaMarkcie, rozpakować go i wystartować w Chorwacji. Z tym nie ma żadnego kłopotu. Jeśli chcecie latać na dziko, a pewnie widzieliście masę filmów w internecie, zresztą jak byliście w Chorwacji, to wiedzieliście, że bzyczy na prawo, na lewo, bzyczy w Zadarze, bzyczy w Zatonie i na Krku. Więc generalnie dronów lata dużo. Natomiast jeśli chcecie latać zgodnie z prawem, tak jak wspomniałem, nakręciłem film, o którym opowiadałem, do którego link już Wam tu pokazuję, prawy górny róg ekranu. Możecie sobie zobaczyć na całym świecie i te przepisy są bardzo różne i na dziko, i na prawo, i na lewo, różnie to bywało. Natomiast od kiedy dysponuję, już Wam pokazuję, takimi dokumentami jak licencja pilota ławo tylko w los i zarejestrowanym sprzętem, czyli moim Maviciem. Chcę latać zgodnie z literą prawa i jeśli to możliwe, to to robić. Dobra, więc przechodzimy do realiów chorwackich. Realia chorwackie są takie same po części jak i polskie. Czyli tak, od 2021 zmieniło się prawo lotnicze. Od tego czasu musimy się generalnie rejestrować, tak? Czyli nie jest potrzebny jakiś wielki egzamin. Rozróżnimy. Jeśli latacie urządzeniem mniejszym niż to, czyli mniejszym niż Mavic, czyli do 250 mg, mniejszym mam na myśli urządzeniem mini, jedynką, dwójką czy trójką, to bez znaczenia jest ona traktowana jako zabawka. Nie musicie w tym momencie robić żadnych kursów. Oczywiście nie zwolni Was to ze znajomości prawa lotniczego, bo będziecie się tym oto urządzeniem poruszać w powietrzu. Więc pomimo tego, że jest do 250 gramów, jest traktowane jako zabawka, to miejcie na uwadze, że jeśli spowodujecie jakiś wypadek, osądzą Was i złapią w taki sam sposób, jakbyście dysponowali większym sprzętem, takim jak Mavic Air czy Mavic Pro. Także pomimo tego, że to jest zabawka i ktoś Wam powie, że można latać, to trzeba na to uważać. Po drugie, urządzenie jest wyposażone w taką oto kamerę. To znaczy, że zgodnie z prawem unijnym możecie latać do 250 gramów jako zabawką, natomiast jeśli on jest wyposażony jako kamerę, to w większości krajów musicie zdobyć jakieś uprawnienie, żeby móc latać, tak? Tym zajmuje się w Chorwacji tak zwane DGU. Jest to Państwowa Administracja Geodezyjna, tak zwana Državna Geodetska Uprawa. Siermiężne, bardzo siermiężne przedsiębiorstwo, tak to nazwijmy, jakieś to jest agenda taka firm państwowa. A dlaczego mówię siermiężne? Bo wydała taki zapis nieszczęsny, że żeby móc korzystać i nagrywać filmy, to potrzebna jest zgoda. Zgoda generalnie wydawana jest tylko dla obywateli Chorwacji. Co dalej? W związku z tym nie można latać w Chorwacji w ogóle i filmować na potrzeby rekreacyjne i komercyjne. O tym Wam zaraz opowiem. Generalnie jeśli by nie można było, pewnie ten film w ogóle by nie powstał, bo byłoby to bardzo proste i nie byłoby tu o czym gadać. Dobra, to rozróżnijmy, bo możemy sobie publikować filmy do celów prywatnych, do celów komercyjnych i do celów jakichś tam państwowych, takich kartograficznych. W 2021 roku generalnie wszystkie loty zostały wpakowane do jednego wora i bez względu na to, czy jesteście hobbystą komercyjnym, operatorem drona, czy jakimś tam państwowym, obowiązują Was takie same prawa. Więc nie zwalnia Was to z obowiązku. Dobra, wróćmy do tego nieszczęsnego DGU, no bo o tym ten film jest, o prawach, o lotach w Chorwacji. Więc DGU warunkuje to filmowanie, tak? Prawnie wygląda to tak, że możecie nagrać film, przestrzegając oczywiście wszystkich przepisów lotów, o których za chwilę sobie będziemy rozmawiać, odległości i wszystkiego i miejsc, w których można latać. Możecie go nagrać, możecie oblecieć wszystko, natomiast nie możecie go nigdzie pokazać, tak? I taka jest litera prawa. Skąd to prawo w ogóle się wzięło? Po wielu mailach wysłanym, może nie wielu, po kilku mailach, które wysłałem do DGU, po informacjach na portalu Drone Rules, po przeczytaniu wielu komentarzy na CroLove, polskim portalu i wielu, wielu innych forach dla droniarzy. Moje przemyślenia są takie. Przepis ten generalnie powstał tak samo jak w Zjednoczonych Emiratach Arabskich po to, żeby nie robić zdjęć tak zwanych kartograficznych, czyli nie robić jakichś zdjęć z dużej wysokości obiektów wojskowych różnych, nie byłoby to kompletnie możliwe do sprawdzenia. Stąd ten przepis. Natomiast wszystkie maile, jakie zostały wysłane do DGU z prośbą o filmowanie, były odbierane i odpowiedzi były bardzo różnego rodzaju. Natomiast większość tych odpowiedzi była przecząca temu prawu, czyli pozwalająca, może nie zatwierdzająca twoje loty, natomiast odpowiedź była po prostu potwierdzająca, że nie wnosi to ryzyka, jeśli będziesz przestrzegał lokalnych praw, nie będziesz latał nad obiektami wojskowymi, nie będziesz latał nad policją, nie będziesz latał bezpośrednio nad głowami ludzi, będziesz przestrzegał odległości od prywatnych posesji, willi, plaż i tym podobnych rzeczy. To warunkują też przepisy tak zwane unijne i nie jest to nic nowego. Generalnie wszędzie trzeba tego przeszkadzać i latać z głową. Dlatego ten przepis, który w 2021 roku Chorwaci tym przepisem straszyli i wiele osób nie latało i nie publikowało tych filmów, stał się martwy. Powiedzmy, że martwy, bo on nadal istnieje. Natomiast no, jak go minąć, tak? Jak pominąć ten przepis? Wszystko, co możemy zrobić, my jako obywatele Polski, to sprawić, żeby spełnić jak najwięcej wymagań prawa unijnego i chorwackiego. Czyli nie kupujemy urządzenia i odpalamy telefon, startujemy, tylko po pierwsze, zgodnie z prawem unijnym musimy to urządzenie zarejestrować na terenie kraju, w którym rezydujemy. W naszym przypadku jest to Polska. Rejestrujemy go na stronach Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Zarówno większe urządzenie, jak wspomniałem, i 250 do 250 gram. Po drugie, przechodzimy kurs. Polecam bardzo, nawet jak zamierzacie latać Maviciem Mini, przejdźcie sobie kurs, kategoria 1 lub 3. Jest on za darmo, zupełnie. Możecie go zakończyć egzaminem. 40 pytań dostajecie, 75% odpowiedzi poprawnych zalicza ten test. Drukujecie sobie taki, jak Wam pokazałem, podobny, bo ja mam licencję, która została wydana wcześniej przed tym prawem, natomiast w tej chwili drukujecie sobie taki świstek i jesteście po części zabezpieczeni. Znacie prawo unijne, znacie odległości, nikogo nie krzywdzicie. Z racji tego, że jeśli nie filmujecie, to w teorii możecie latać i kręcić filmy w Chorwacji, gdzie Wam się podoba, przestrzegając tylko tych wojskowych, wiadomo, tam klimatów.
Idziemy dalej. Dron. Dron musi być zarejestrowany. Oczywiście drona, tak jak wspomniałem, rejestrujecie na stronie ULC-u. Co więcej, potrzebne Wam będzie ubezpieczenie. Przepisy są dwojako mówią. Jedne mówią, że ubezpieczenie nie jest potrzebne i odpowiedzi z DGU też mówią, ale DGU to nie jest urząd, który wydaje takie informacje i takie przepisy. Więc OC ja bym sobie kupił, gdziekolwiek nie latacie, 90 zł kosztuje. Wierzcie mi, jak 250 gramów spada na głowę z wirnikami kręcącymi się kilkanaście tysięcy obrotów na minutę, to straty są straszne, a jak spada kilogram na głowę ze 100 metrów, no to naprawdę, naprawdę może stać się źle. Mój samochód odczuł wirniki kręcące się, szlifowane, szlikowane szkło, szlifowane te takie świecące boki przy szkle, oczywiście lakier też cały poharatany, masakra generalnie, a spadł generalnie z dachu, bo wiatr mi go zdmuchnął po prostu z dachu przy lądowaniu. Nie było już tej prędkości, natomiast no, generalnie polecam bardzo. Egzamin jest banalnie prosty, ubezpieczenie zdobyć naprawdę bardzo prosto i posiadając te rzeczy, generalnie jesteście w dużej mierze zabezpieczeni jako operatorzy drona w Chorwacji. No to przechodzimy do drugiego trudnego skrótu, czyli AMC. AMC jest to portal podobny do dron radaru naszego polskiego, czyli aplikacja po pierwsze, w której jeśli zamierzamy latać w Chorwacji, rejestrujemy się na tej stronie, rejestrujemy naszego drona. Naprawdę schodzi to bardzo krótko i momentalnie uzyskujemy tak jak autoryzację. Nikt tego nie akceptuje, więc sami jesteśmy odpowiedzialni za wprowadzenie prawidłowych informacji. Jeśli startujemy i chcemy być zgodni z literą prawa, wbijamy tak jak w Polsce, czyli rezerwujemy swoją przestrzeń powietrzną po uzyskaniu akceptacji. Tam oczywiście na mapie nam się pokazuje, czy w ogóle możemy lecieć, czy nie jesteśmy w jakiejś odległości od miejsc, czy zachowujemy odpowiednią odległość od lotniska. Więc jeśli wszystko jest ok, startujemy. I w tym momencie startujemy tak naprawdę zgodnie z literą prawa. DGU praktycznie nas nie interesuje, bo oni wydają zgodę, możemy sobie lecieć taką niepisaną, natomiast AMC sprawia, że mamy zupełne zielone światło. Dlaczego ja o tym w ogóle sobie gadam? Gadam dlatego, że miałem naprawdę bardzo dużo pytań o Chorwację, zgłębiłem ten temat. Okazało się, że faktycznie ludzie latają tam po prostu zupełnie na dziko, nikt niczego nie zgłasza. Wchodziłem do aplikacji AMC, nie widziałem żadnych zarejestrowanych przestrzeni powietrznych, a w powietrzu bzyczało. To znaczy, że po prostu turyści latają sobie jak chcą i gdzie chcą.
Ja jestem zwolennikiem przestrzegania różnego rodzaju przepisów, nie jestem <laughs> policjantem, ale po prostu wiem, co mogłoby się stać i naprawdę nie chcielibyśmy, żeby w nasze wakacje zajmować się czymś strasznym, jak spadniętym dronem na jakiś samochód albo cokolwiek by się nie zadziało, pomijając już koszty, jakie potrafiłoby takie urządzenie lecące, taką cegłę czuję, to można rzucić komuś krzywdę zrobić, nie wspominając, jak to spada z dużej wysokości. Więc koszty mogłyby być naprawdę niewspółmierne, naprawy samochodów, naprawy, nie wiem, uszkodzeń ciała, to już nie wspomnę. Więc z moich ustaleń przynajmniej wynika, że jeśli posiadamy te potwierdzenia AMC i mamy uprawnienia polskie, zaliczony test, mamy zarejestrowanego drona, naniesionego na drona musicie nanieść własne uprawnienia, żeby było wiadomo, czyje to ustrojstwo spadło, to możecie latać na legalu po prostu w Chorwacji, tak? I nic Was tutaj nie hamuje, można latać w mieście, oczywiście powyżej 120 metrów, z zachowaniem odległości 150 metrów w prawo lub w lewo. Przepis mówi o 500 metrach w zasięgu w los, natomiast chorwackie obostrzenia mówią o 150 metrach, 120 oczywiście od poziomu gruntu pod dronem, czyli nie jak stoimy na wzgórzu i dronem odlecimy, on jest 200 metrów nad ziemią, tylko po prostu 120 metrów od poziomu, w którym dron się znajduje. Co więcej, jaka jest kara za nieprzestrzeganie prawa? Czyli jeśli traficie jakiegoś takiego policjanta albo ktoś na was zakapuje po prostu na plaży, wystartujecie, czego ja nie polecam nigdy między ludźmi startować, no to 5000, kiedyś było 5000 kun, nie wiem, ile teraz jest w euro, nie sprawdzałem, natomiast no, zakładam, że może być ta kara dosyć spora i może wam się odechcieć wakacji. Podsumowując nasze wszystkie rozważania, podstawowe tematy dla lotów w Chorwacji, czyli AMC i DGU. Logujemy się na AMC, rejestrujemy drona, wbijamy, gdzie chcemy latać i kiedy. Druga rzecz, DGU. Możecie napisać do nich maila, zapytać, czy w tym i w tym terminie nie będzie kłopotu, jeśli sobie polatacie i coś opublikujecie dla celów prywatnych, na przykład dla imprezy rodzinnej, chcecie sfilmować imprezę rodzinną, finish. Jeśli dostaniecie zgodę, latacie na full legalu. Jeśli macie drona zarejestrowanego w Polsce, jeśli macie uprawnienia wydane w Polsce, naprawdę nic Was nie hamuje przed tym, żeby móc latać w Chorwacji. Pewnie znajdą się tu zaraz hejterzy i przestrzegacze prawa, ja o tym wiem. I wpiszą, że tu jest tak napisane i tak. Naprawdę, ja dałem Wam tylko moją opinię, jak wygląda. Można latać na czarno, Można spełnić, tak jak ja lubię, najwięcej ze wszystkich możliwych przepisów, żeby uruchomić to urządzenie z pełną świadomością, że robimy dobrze, a nawet jeśli ktoś przyjdzie i powie: ej stary, co ty tu robisz z tym dziadostwem, to powiedz, no dobra, mam uprawnienia, mam to, przestrzegam prawa, mam aplikację waszą i zrobiłem wszystko, a jeśli nie mogę tego opublikować, to dobra, to powiedz mi po prostu, że ja tego nie mogę zrobić. I temat jest zamknięty, tak? Rozchodzimy się uśmiechnięci i zadowoleni. Więc zalecam przestrzegać jak najwięcej przepisów. Zalecam przede wszystkim uśmiechać się do wszystkich ludzi, którzy nawet patrzą na Was dziwnie, jak latacie dronem. A moja rada jak zwykle, jeśli startujecie na plaży, jeśli startujecie w okolicach portów, restauracji i miejsc publicznych, to warto zawsze podejść na przykład albo prywatnych hoteli, to warto zawsze podejść na przykład do ratownika i spytać się, wiesz co, chcę tu wystartować dronem, na przykład zachowam tam odpowiednią odległość, czy to jest jakiś kłopot, nie? Żeby się nie było, że ten gość weźmie, ten ratownik weźmie za telefon i powie, tu lata ktoś dronem, nie? Weźcie go, skasujcie. Także to tyle moich mądrych rad. Możecie wbić na mój kanał, jest kilka playlist, może wyhaczycie coś ciekawego dla siebie. Będzie nas niezmiernie miło, jeśli uda Ci się nas wesprzeć na Patronite albo na Postaw Kawkę. Wszystkie szczegóły do możliwego wsparcia za najmniejszej kwoty, nawet 5 zł, która będzie nam pomocna w jakimś obiadku w czasie podróży, po to, żebyśmy mieli też większy komfort w pracy i mogli utrzymywać ten kanał takim, jakim jest. Także dzięki, że z nami byłeś. Zaglądnij na wypadzkrajudoraju.com, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie. Ciao!